No cześć, cześć, słuchajcie, no zaraz wybory prezydenckie. Tam pan Szymek Hołownia pewnie strasznie się denerwuje, bo premier mu obiecał, że zaraz po wyborach prezydenckich co będzie? Renegocjowanie umowy koalicyjnej. Słuchajcie, także Szymek tam se pampersiki na pewno zmienia, denerwuje się, no bo jaki tam premier może co mu powiedzieć, słuchajcie, jak przecież wyraźnie pokazują sondaże, że nawet jakby premier powiedział: słuchaj Szymek, ty jesteś pod progiem, więc ty nie podskakuj, <laughs> a to tak nie działa, bo teraz jest P O, PiS, a Konfederacja, słuchajcie, jest najwyżej. Także tam w ogóle y, Szymek jest pod progiem, słuchajcie, wyborczym się okazuje. Z najnowszych sondażów wynika. Ja byłem w szoku, pod wrażeniem. Mówię, jak on chłop będzie płakał, nie pokazujcie tego, nie publikujcie takich rzeczy. Przecież on jest wrażliwym naszym sejmowym takim małym chłopcem. Przecież nie wolno takich rzeczy robić, no. No ale jakoś chyba to zniósł dzielnie, słuchajcie. Tak, ale oczywiście się odgraża premierowi, że tak, będzie renegocjacja i w ogóle. A wiecie, że tak naprawdę chyba ta trzecia droga i yy, Polska dwa tysiące pięćdziesiąt nie spełniły żadnego postulatu yy, tak do końca, które tam, no zresztą nawet, <laughs> nawet P O nie spełniło. Co tam ze stu obietnic, co oni tam spełnili, też niewiele. No ale dobra, nieważne. No w każdym razie, no tam powiem wam, Szymek ma problem. Ma problem, słuchajcie. Ale zobaczymy, jak to będzie po wyborach, także pośmiejemy się później z tego. A dzisiaj, słuchajcie, chciałem wam zapowiedzieć, takie są dwa konkursiki, takie otworzyłem. Beznagrodowe oczywiście, bo nie chcę iść siedzieć, bo wiadomo, jak to z tymi nagrodami. Ja nie, ja po prostu to będziecie mieli ode mnie, nie wiem, oczko, yy, dobry komentarz, czy tam, yy, no nie wiem, coś będziecie tam chcieli, to ja wam tam zrobię. Znaczy, nie wszystko. Nie wszystko. Spokojnie mi tutaj, no. <laughs> Ale pierwszy konkurs to jest na najfajniejszą, najśmieszniejszą, słuchaj, na naj-, najfajniejszą, śmieszniejszą. Na najfajniejszy, naj-, najśmieszniejszy komentarz, słuchajcie. Pod shortem czy pod filmem. Ja to wszystko czytam, słuchajcie. Będę se screeny robił, będę wam to wstawiał. Tak, to, ale jeszcze nie dzisiaj. Zaczynamy dopiero. A drugi, słuchajcie, taki konkurs, mega konkurs, bo my potrzebujemy mieć w Sejmie, słuchajcie, przedstawiciela właśnie patostreamerki, czyli musi, musi być pato, no nie premier już, może nie przesadzajmy, bo jeden premier jest, to do tego jeszcze pato premier, dwóch to by się myliło, ale musi być jakiś patopolityk, słuchajcie, musi być. I powiem wam tak, że w, szo-, w szorcie tam sobie tak, ja tak sobie wymyśliłem, że na razie wygrywa pani Kinga Gajewska z workiem ziemniaków. No bo weź na to coś takiego wpadnij. Ja bym poszedł, kupiłbym pudełko, nawet te tych, tych rosze, czy tam, no nie wiem, coś tam może, jakieś czekoladę bym kupił, ale ziemniaki do D P S-u, no wygrywa to, wygra, słuchajcie, na razie stoi na podium. Dawajcie znać w komentarzach, no już tam nawet w szorcie mówiłem, dawajcie znać w komentarzach, Która jeszcze z naszych, tych naszych kochanych posłanek gwiazd, która by tam mogła dołączyć do tego konkursu, a już, słuchajcie, już, już tam mamy grubą ekipę, także, ale na razie wam nie wyjawię. Wyjawię wam po wyborach wszystko, słuchajcie, już będziemy i robili, będziemy normalnie notowania. Będziecie tu w komentarzach od razu dawali, będziemy rozpisywali kto, gdzie i jak, słuchajcie. Musimy mieć przedstawiciela, pato, pato premiera, znaczy nie premier, pa, pato premiera, pato, pato polityka musi, musi być, słuchajcie, musi być taki przedstawiciel. To nie ma w ogóle dwóch zdań. Na dzisiejsze czasy to jak znalazł. Rozwijamy się, tam Unia Europejska, właśnie taki artykuł znalazłem, proszę wam porzucę, że pani Van von der Leyen się połapała nagle, że ona jest, ona ledwo maila pisze, a tu nagle te A L wyskoczyło, ta sztuczna inteligencja i Europa nie nadrabia, no. <laughs> No to, to słuchajcie właśnie. A my tutaj nadrobimy, słuchajcie. Musi być, no może już na, na przyszłe wybory takiego polityka już będzie, już będzie wszyscy politycy, nie? To będzie tak jak dodatkowa liczba gdzieś tam w losowaniu, nie? Będzie, wszyscy są już wybrani, już premier, no i teraz musimy wybrać patopolityka. No i będzie taki na przykład, o. Kilometrówki, właśnie ziemniaki w D P S-ie, no takie wiecie, no. I wtedy wyjdzie taki pato, i, ale słuchajcie, to będzie fajnie, bo taki pato, y, y, pato polityk wyjdzie i co on nie powie, będziecie się mogli, mogli wszystkiego po nim spodziewać. Nie będzie żadnych niespodzianek wtedy w Sejmie. On będzie mógł wszystko, no. A tak to wiesz, naobiecują, naobiecują, wy tam trzymacie kciuki, a niech spełnią, niech spełnią, mają nas w dupie. A tak to po nim będzie się wiadomo, wszystkiego można będzie spodziewać i tyle. I to będzie fajne. No. Także dobra, słuchajcie, czekamy na rozstrzygnięcie tych wyborów. Czy nasz premier będzie miał asa w rękawie, czy nie będzie miał asa w rękawie, czy pan Szymek będzie się musiał bardziej bać, czy mniej. No nie wiadomo, słuchajcie. No i pamiętajcie o konkursach, bo to są bardzo ważne konkursy. No, mamy się śmiać tutaj na tym kanale, bo ten kanał jest tylko dla tu ludzi się uśmiechają, a nie, kurde. Jest, co ja tu wyprawiam, nie wiem. Za bardzo się otworzyłem, <laughs> słuchajcie. Dobra, idę sobie. Jutro wybory, trzeba ćwiczyć rękę, stawiać krzyżyk, długo. Ach, kurde. Nie ma żartów. Trzymajcie się, do jutra.